Siema widzowie, dzisiaj gramy Reload. No i po prostu muszę zrobić jak najwięcej killi. No i startujemy, nie? Reaktywacja zwykła. 74 tysiące graczy. Opis reaktywacji dynamiczna, 40-osobowa gra Battle Royale. No, czyli już wiecie co to. Pewnie wiecie, bo reaktywacja jest znana. Ale nigdy nie wiadomo. Battle Royale jest taki średni. Popsuli to chyba. Może nie to. Aha. Lagi.exe. No, mam już coś do eventa. No i po matce. Przeruszył się jakby. Muszę sobie na moją pamięć zdać. Czekaj. Czekaj, jaki ból. Ja bym chcę tu polecieć. To jest... <clears throat> No trochę mam level, ale to się wbije. Ja lecę. Tu, dobra. Ojej, troszkę typa tu poleciało. Nie ma botów, bo 37 mają 40. Oj, oj, oj. No i dupa. Jeszcze mam resztę. Kurde, nie pozwoliło mi zobaczyć, co on ma. Dobra, pewnie nie lecę, lecę sobie jakaś skrzyneczka ładna. Pyk. Pompa ładowana. To ja bym już wolał z kilofa grać. O! To już lepsze. To gówno się z nim pożegnamy.
Przyspieszę tą pracę zdobywania kewa. Bo jeszcze będę nowe rzeczy. Tak może to szybciej działało. Wiem, że to tak nie działa, ale... Tak. Tam jest. Który to debil już do mnie nawala? Za chwilę się przekona. Co to znaczy dostać na ryj? Kurde, dobra. Biorę za meda. Tak to się kiedyś meda znajdzie. O, lecz Kubat. Nawet go nie widziałem. A to. Nie wiem, jak mi się to było. Tutaj jest jeszcze skrzynka. Nie lubię strażnika i dlatego go nie biorę. Tak to bym go brał normalnie, jakbym go lubił. Faktycznie. Jednego mniej. Tego się zawsze wydaje. Tamtego nie ma już. A idę już stąd raczej. W tamtą stronę, dobra. No ja pierdzielę, ale mogłem wyskakać. Amo, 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 dawaj amo. Pierwszy, ile to mamy? To ma mniej, to lepsze. Co zapamiętałem tego. W którą stronę miałem iść? Dobra, w drugą. Ale im, kurde. Niezawodny. To jeden. Med niepotrzebny. Mamy ten małym potkę typie. Miałeś jakieś dla mnie? Jak alfa, to ty się możesz wiesz gdzie wsadzić.
Dobra, uleczę się już za 10 HP. Boże, ile tu typów jest. Oho, jeden podjeżdża jednego. Teraz podjadę na trzeciego. A co mi za broń? A co z tego? No nie, jak ja tak trafię będę, to ja jeszcze będę się. Oho, ten ma lepszego aima ode mnie. Przynajmniej umie trafić coś. Ja tak nie za bardzo. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Trochę mi się nie chce grać. Boże, no zabiję cię człowieku. Ty jeszcze tutaj na plecach u mnie jesteś. Normalny. No ja to tam, bo ja nie wiem, co się dzieje w tym momencie. Brawunio, me. Dobrze, uciekaj. Nie, ja jestem takim młotem w tą grę. 2 kile zrobiłem, a potem dwa razy już. Oj, oj, oj. Polacy mamy problem. Dawaj mi te macy! Dawaj cokolwiek. Co jest? Nie no, strzelać tym się nie da nawet. Gra. Dobra. Za chwilę w ogóle kończymy odcinek. Dobra, widzimy się już w rundzie. Dobra, już mnie wczytało do gierki. Teraz sobie polecę na grubo, ja sobie polecę tu. Czekaj, jest tu park? Nie ma. Jest jakieś dzisiaj upośledzone, jak tam jak. Boże mój aim.
O, tutaj sobie mogę wskoczyć. Pierwszy podziękowałem. F. To najbardziej kulturalny. Szkoda, że mu się tu nie da greedy zatańczyć. Nie no, coś jeszcze. Dobra, chyba można dać już parę start. Dla mnie nawet te dwa są za mało. Proszę, tylko jakiś dobry, dobry rotate. Oj, chyba tragediczny. Nie. Idealnie na broń. Tak idealnie na broń. Jeżeli w plecy dostanę, to się popłaczę. O Jezus, o Jezus. Jakie zajebiste rzeczy. Na początek, to przywitane. Czy tutaj na początek daje mi takie rzeczy? Otwieram szampana, wbijam typowi do chałupy. Zabijam go. Przez chwilę myślałem, że go nie zabiję. Leczy to ten? Tak, leczy. Prawda, 5 HP, ale leczy. Myślę, typie lepszą taktykę, żeby z nim rytualną. Rozgromny. Nie chcę tej. To sobie zombie. Ulala. Się może przydać. Mam nadzieję, że tutaj nie padnę tak nubsko jak wcześniej. Prawie za zero padłem. 2 kila.